Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym denku i bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy, jak ostatnio Was pytałam, czy chcecie jeszcze denka, mówiliście, że chcecie, że oglądacie u mnie denka, także bardzo, bardzo się cieszę. Nie wiem dlaczego, ale bardzo lubię te filmiki. Nie wiem, czy to też przez to, że fajnie zobaczyć jest te produkty, które się zużyło, bo nie wszystkie produkty, wiadomo, pokazuję Wam w filmikach, bo musiały być filmiki codziennie albo co drugi dzień. Nie wiem, lubię po prostu denka, także bardzo się cieszę, że są osoby, które lubią u mnie oglądać denka i mamy dużo fajnych produktów. Także zacznijmy w ogóle od maseczki, którą zrobiłam sobie dzisiaj rano. A to dlatego, że ta maseczka przyjechała do mnie z Tajlandii. Moja koleżanka była na wakacjach, widziałam się z moimi koleżankami w weekend i przywiozła właśnie nam po maseczce, także bardzo się cieszę. I była super. To jest jedna z tych maseczek, które później o, jest tutaj. Bo w końcu zużyłam tą super maseczkę z mediheal. I właśnie one są obie takie same, że są bardzo cienkie, ale takie, że one się po prostu przyklejają do waszej twarzy. I teraz z perspektywy jednak porównując te i te wszystkie z nadrukami, to jednak te z nadrukami są grubsze, a te przez to, że są takie cienkie, one są jak taka druga skóra i chyba nie dość, że się lepiej nosi, nie wydaje mi się, że one lepiej działają i zdecydowanie wolę tego typu maseczki. To są takie najlepsze z tych, które mam, czy jakieś żelowe, nieżelowe. Te właśnie takie cieniutkie i mega, mega nasączone, obie były super nasączone. Wiadomo, to co zostało zawsze nakładam na szyję i dekolt. I właśnie <clears throat> ta była jakaś rozświetlająca, chyba było na górze napisane, z ogórkiem i z aloe vera, a ten to ja sobie zostawiłam. Śmiałam się, że taka fancy maseczka sobie zostawię, jak będę jechać do Harry'ego Pottera i zrobiłam sobie rzeczywiście ją przed dzień i była super, naprawdę bardzo mi się spodobała. I wiecie co, wczoraj składałam zamówienie na Notino i gdzieś mi się jakaś tam maseczka wyświetliła i wpisałam sobie po prostu maseczki, zobaczyć jakie są, bo ceny ogólnie maseczek są drogie w Anglii, a na tej stronie nie są i w ogóle znalazłam maseczki z mediheal właśnie za chyba funt 80 i funt 90, zamówiłam sobie dwie albo trzy, także bardzo się cieszę, znalazłam fajne maseczki i na tej stronie ogólnie wszystkie są mniej więcej w takich cenach, także niechcący znalazłam miejsce, gdzie mogę sobie kupować dobre maseczki, bo jeżeli skończą mi się moje, a zaczyna się robić, nie że kończą się, ale już wcześniej były tak, wiecie, ściśnięte w tym pudełku, a teraz jest taki duży luz, bo często robię ostatnio maseczki, bardzo, nie wiem, jakoś mam ochotę. Także dziewczyny, które mieszkają w Anglii, daję znać, że na Notino można kupić super maseczki w dobrych cenach przede wszystkim.
Dobra, następna rzecz to jest Lirene. Rewelacyjna pianka, to jest pianka, tak, pianka, bo mam jeszcze mus, którego jeszcze nie zużyłam i mam nadzieję, znaczy nie, w ogóle nie użyłam. I mam nadzieję, że będzie tak dobra jak pianka, bo tamto to również jest Lirene, ale ten espresso bardzo, bardzo Wam polecam. Ja go już spróbowałam, jak byłam w Polsce i wiedziałam, że to jest to. Szybciutko widać opaleniznę w łatwym nałożeniu, bo to jest taka pianka. Uwielbiam ten produkt i na pewno kupię ponownie, jak skończę, bo chyba tamten to już jest taki ostatni brązująca rzecz, którą mam. I tak jak chcę się szybko opalić, tak jak teraz jechaliśmy i chciałam mieć trochę opalone nogi do sukienki, dwa dni z rzędu i są ładnie opalone nogi, także bardzo Wam polecam, jeżeli nie lubicie tak jak ja opalać się na słońcu, tylko chcecie po prostu wstać i być opalonym. Zużyłam szampon z sielanki. To dostałam od siostry do włosów blond i rozjaśnianych z olej z pestek jeżyn, ekstrakt z cytryny. Bardzo fajny szampon, bardzo dobrze domywał, ładnie pachniał, fajna jest ta sielanka. Teraz w ogóle będę miała maskę, właśnie sobie zaniosłam do łazienki maskę z tej serii, więc zobaczymy, jak się maska sprawdzi. A jeżeli rozmawiamy o maskach do włosów, kocham, po prostu już nieraz wspominałam i ostatnio też moja siostra o niej wspominała, że też użyła i włosy są rewelacyjne i w ogóle ta maska jest, sugerują, żeby nałożyć ją na 40 minut. Jeszcze mi się nie udało znaleźć takiego dnia, żebym po prostu chodziła z maską 40 minut, ale te włosy, już jak spłukujecie tą maskę, to już czujecie, jakie te włosy są gładkie, cudowne. W ogóle bardzo mi się podoba ten zapach, ta seria właśnie z tym zapachem. Podejrzewamy właśnie, że możecie ją kupić po prostu Only Bio do włosów średnioporowatych, o ich standardowym zapachu i to jest dokładnie to samo, ale ta maska jest rewelacyjna. Od razu widać, włosy są cudowne, jak wysuszycie, mięciutkie, gładziutkie, przepiękne i, bo mam drugą, w Polsce kupiłam i udało mi się ostatnio w polskim sklepie były za 5 funtów, czyli w sumie taka sama cena jak w Polsce, także wzięłam sobie jeszcze jedną. Ale jak już nie będą te dostępne, będę po prostu szukać tych do włosów średnioporowatych, bo maska jest obłędna. Kolejna maska prześliczna, ona była cała w ogóle w tego kota, ale właśnie ona już jest troszkę grubsza i już inaczej się trzyma, wiecie, odklejają się troszkę te rogi, ale one są wciąż super, tylko te takie najgrubsze chyba z Action są, tamte są trochę takie nie bardzo, już więcej ich nie kupimy, ale te są super, przepięknie wyglądała, Liamowi się strasznie podobała, bo cała była w te koty i w ogóle to, że to the meow and back, także do tej pory to mówi. Kolejny produkt, odżywka Happy Peh, nie wiem, czy to tak się nazywa, <laughs> tak się wymawia, proteiny, emolienty, humektanty, odżywka proteinowa, rozwiązuje problem przetłuszczania się włosów, braku objętości zniszczonych włosów.
Bardzo fajna, ją używałam w Polsce, moja mama ją miała i naprawdę jest bardzo fajna. Denerwuje mnie tylko pompka, bo to jest taka pompka, nie wiem, czy tylko po prostu moja była zepsuta, że musiałam nacisnąć, odczekać, ona tak, wiecie, pyk z powrotem do góry i znowu nacisnąć, bo mało wychodzi z tej pompki. Także chwilę zajęło, zanim sobie, wiecie, miałam tyle produktu, ile potrzebowałam. Ale sama odżywka jest bardzo fajna, włosy były bardzo ładne, nie takie jak po tej masce, ale to jest jednak maska, ale odżywka bardzo fajna, bardzo chętnie do niej wrócę. Zużyłam ten krem do rąk, on był taki fajny, trochę mi szkoda. Hagi, krem do bardzo suchej skóry, Spicy Orange. Ten krem będzie mi się zawsze kojarzył z Zakopanem. Jak doszliśmy na tą Kościelisko, co to było? Dolina Kościelisko, to właśnie używałyśmy tego <laughs> kremu i teraz mi się on zawsze kojarzy po prostu z tym miejscem. Przepięknie pachnie, przepięknie nawilża. Ja nie mam jakiejś super suchej skóry na rękach, ale skóra jest fajna, że nie klei się, bo używałam go również w pracy, także bardzo fajne. To jest chyba, nie wiem, czy pierwsza rzecz w ogóle z tej firmy Hagi, ale bardzo fajny. Peeling z Lush, Shoot for the Stars. Ej, w ogóle bardzo fajnie, ja Wam pokazywałam go na vlogu, bo miał taką na górze jeszcze taką gwiazdkę, jakby taka galaretka, taka, ale bardzo, bardzo zbita. Ja tą galaretkę dałam Liamowi do zabawy w wannie, to ona się po prostu po jakimś czasie rozpuściła. Peeling był taki, wiecie, mocny zdzierak, niesamowicie niebieski. Trochę się martwiłam przy pierwszym razie, czy te ręce domyję i nie będą niebieskie, bo były po prostu całe niebieskie. Ale nie, wszystko się zmyło, skóra była fajnie nawilżona, przepięknie pachniał, no po prostu uwielbiam, Lush jest the best. Płatki pod oczy, uwielbiamy Isankę, te były z kwasem hialuronowym i kofeiną. Uwielbiam płatki pod oczy z Isany i z Balei, także sama przyjemność. Zużyłam krem pod oczy z Bibio Cosmetics. Wtedy jak go kupowałam, to pamiętam, że jakoś tak nie miałam pomysłu, co kupić i po prostu wzięłam z Bibio. Odżywczo wygładzający, opuncja figowa, młody jęczmień i kwas hialuronowy. Bardzo delikatny, taki lekki krem, idealny pod makijaż, bardzo fajnie się sprawdził, super się, wiecie, wsmarował. Bardzo chętnie kupię go ponownie, jeżeli nie będę wiedzieć, co kupić. No, produkty Chodakowskiej, muszę powiedzieć, że są naprawdę fajne. Zużyłam z The Ordinary retinol. Nareszcie, bo już jest dosyć ciepło, a słyszałam, że nie jestem jakimś takim niezdawcą, ale słyszałam, że nie używamy, jak jest, wiecie, duże słońce. Także to był taki małe stężenie, 0,2%, ale zużyłam Nie wiem, czy widać, wiecie jak to jest z takim produktem, czy rzeczywiście widać taką wielgachną zmianę, ale wiem, że jak coś na pewno tam pomaga i zobaczymy w przyszłości też tego rezultaty, przez co moja skóra wygląda dużo młodziej prawdopodobnie, niż mogłaby wyglądać przez to wszystko, co nakładam, także na pewno wrócę do retinolu na jesień. Dajcie znać, czy używacie. Mój ukochany niestety już się skończył i nie mam już. Fluff Makeup Remove, znaczy ten balsam do demakijażu maliny, migdały. Uwielbiam, wiecie, że zużyłam nie wiem ile opakowań już tego. Rewelacyjny produkt. Rozpuszcza Wam po prostu cały makijaż. Super. Do tego oczywiście pięknie pachnie. Powinni wyjść z jakimś kolejnym, wiecie, zapachem. Czy wyszli? A ja przegapiłam, że ta nowa seria też ma balsam do makijażu. Wydaje mi się, czy mi się wydaje, że wyszedł jakiś nowy. Sprawdzę. Także polecam, jeżeli lubicie coś do demakijażu właśnie taką metodą po prostu rozpuszczania go. Peeling kolejny do ciała to jest Sanctuary Spa Coffee Scrub i tu jest Coffee Grounds and Cranberry Seeds, czyli nasiona żurawiny. Bardzo fajny, w ogóle jak otworzyłam, taki no kawowy, więc tak czarno tam w środku było. Fajnie pachniał. O, widzicie, jeszcze tam odrobinę zostało, bo już nie mogłam tego wygrzebać. Przepięknie pachnie. Ja lubię kawowe peelingi. No, skóra po nim rewelacyjna, także chyba nie macie tego w Polsce, ale lubię tą firmę. Często właśnie w prezentach ją dostawałam, to tak prędzej wtedy testowałam. Ale peeling, no muszę powiedzieć, że był super. Dezodorant Sure Whole Body Deo, oni to reklamują jako do wszystkiego, żeby można sobie wypsikać pod biustem, a uda, wiecie, gdziekolwiek się <laughs> pocicie. I to jest właśnie bez aluminium, o zapachu Wild Rose, bo są tylko dwa zapachy z tej serii. Bardzo fajny dezodorant, sprawdził się u mnie jak najbardziej. O, tu jest Pits, Boobs, Body, Feet. Skupisz się? Tak. Tak opisali, że to jest do wszystkiego. Gdzie tam się spocicie. Także fajny, pewnie jeszcze kupię, chociaż mam teraz, wiecie, jak oglądacie poprzedni filmik, mam zapas Chodakowskiej. Kolejna rzecz z Wedla, maska ratunkowa. Boże, jak to pachnie, ale to już moja ostatnia maska, bardzo fajna. Używałam jej zresztą, jak jechałam do właśnie Harry'ego Pottera, miałam wtedy good hair day, naprawdę. Bardzo fajna, przepięknie pachnie. Ja lubię te zapachy Wedla. Mam odżywki też takie, wiecie, bez spłukiwania. I tą ochronę do włosów mam w ogóle czekoladową, także oh, rewelacyjna. I tak jak mówiłam, na pewno kupię kalendarz, jeżeli będzie dostępny w tym roku. Żel pod prysznic z Balea. Mydełek już nie wkładam, stwierdziłam, że mydełka nic ciekawego, jeśli chodzi o mydełka, nie jestem w stanie pokazać, ale zapachy żeli z Balea. O tym Wam mówiłam na vlogu, bo pachnie jak te ciastka mafine? Któraś z Was mi pisała, bo w ogóle go pokazałam. Cytrynowe ciasteczka, taki cytrynowy krem, buttermilk and lemon. Ubóstwiam ten żel. Na pewno, jeżeli będę kiedyś robić zapasy Balei, żeli Balea, to muszę go kupić. Przecudownie pachniał. Maseczka śluz ślimaka. O, ostatnio siostra mi pokazywała, to chyba był Rossmann. Bo pokazywałam ostatnio Wam maseczkę takie płynne złoto, nie wiedziałyśmy, skąd to jest. I ostatnio siostra znalazła właśnie tą i to płynne złoto i to był Rossmann w ogóle. Także maseczka śluz ślimaka, maseczka upiększająca. Ta również była fajna, tak samo jak ta, bo tą z złota pamiętam, że Wam polecałam. Kolejna maseczka Coconut, Fruity Face. Te są takie właśnie ok, one chyba są właśnie z Action, ale była ok. Następnie płyn micelarny z Garniera All in One. Ja kupowałam to, chyba myślałam, że brałam ten z aloe vera, ale wzięłam inny, bo tamten też jest <laughs> zielony, ale ten też był ok. Chyba wszystkie mi się sprawdzają, chociaż wydaje mi się, że był jakiś jeden, który nie do końca mi się podobał, ale teraz kurde nie pamiętam który. Aktualnie mam Only Bio. Garnier wiadomo, że zawsze jest fajny. Mus do twarzy z Fluff o zapachu malin i migdałów, ta sama seria co ten balsam do demakijażu. To było cudowne, bo to był taki prawdziwy mus, taki wiecie, taki łyżeczka i do zjedzenia. I on się tak fajnie rozpuszczał na twarzy, przecudnie pachniał. Ten zapach maliny i migdał to po prostu super kombinację zrobili, przecudnie to pachnie. Więc używanie tego to była po prostu sama przyjemność. Ja już zanim umyję twarz takim produktem do mycia twarzy, to ja już mam wszystko tam zmyte tymi 14 krokami, wiecie. I to jest po prostu taki, wiecie, cherry on top do pielęgnacji. No rewelacja, polecam. Boże, strasznie chcę spróbować tej nowej serii, ale to musi wszystko pachnieć. Tutaj miałam maseczkę z tej firmy Beauty by Joseon.
Dalej nie wiem, jak to się wymawia. I była fajna. To była teraz taka, myślałam, że ona, bo to była zestaw maseczek chyba w nazwie, jakoś tak było. I ten pakiet masek, ale to była jedna maska, także nie wiem, o co chodziło. Chyba dlatego, że ona miała tą taką zabezpieczającą tą sztywną folię. Nie rozumiem tego, jeżeli jest to w maseczkach. Czy ona to po prostu, żeby wam się nie, bo one są te cieńsze, to chyba, żeby one się po prostu, wiecie, tak nie skleiły i nie było trudno ją nałożyć na twarz. Ale ona właśnie taka była i była bardzo fajna. Bardzo właśnie była z tych cienkich, która się po prostu cała przykleiła do twarzy jak druga skóra, rewelacja. Ale znowu ten olejek, który byłam tak podekscytowana nim. Olejek sam jest fajny, ale ten zapach, rozumiem, że to te wszystkie składniki naturalne i taki, no nie dla mnie. Ja lubię, wiecie, zapach maliny <laughs> i migdały. A tamten jest ciężko, żeby przejść przez ten zapach. Sam olejek super, ale mogli coś tam dodać ładnie pachnącego. Zużyłam podkład Sensai Flawless Satin Moisture Foundation SPF 25. Ubóstwiam ten podkład, w ogóle jest przepiękna ta buteleczka. Podkład niestety bardzo drogi, także jak mi się go uda wyhaczyć na Vinted, to wtedy go kupuję. Skóra jest taka, no cudowna. Cudowna jest po tym podkładzie, uwielbiam go. Także jak się udaje, to do niego wracam, bo mimo że ja wiem, że jest tyle tanich i teoretycznie wcale nie musimy wydawać dużo pieniędzy na podkład, bo Bell, czy który to miałam, ten taki, no, ten drugi też jest Bell. To są bardzo tanie podkłady i nie trzeba wydać dużo pieniędzy na dobry podkład, ale no czasami taka odrobina, wiecie, luksusu. Zużyłam krem z The Ordinary Natural Moisturizing Factor Plus HA, ale wiecie co, szału nie zrobił. On był w zestawie, bo ja kupiłam go w jakoś tanio w zestawie, właśnie miałam ten retinol. I coś jeszcze tam było. Były trzy produkty. Wyleciało mi z głowy teraz, co to był za trzeci produkt. Ale właśnie był ten krem i był taki zwyczajny bardzo. Był okej, był fajny podkład, ale jakoś tak nie zrobił dla mnie takiego wrażenia, że chciałam go kupić ponownie, tak jak ten z Bielendy Glaze and Glow. Uwielbiam ten krem i już wiem, że to będzie mój kolejny krem, który kupię. A ten był taki okej, zużyłam, bo miałam, ale sama go już, wiecie, drugi raz nie kupię. Maseczka White Things.
Pretty sure jest from Action. Był ok. Te maseczki są fajne, mam kilka jest rodzajów. Pewnie z awokado moja ulubiona, bo wiecie. Mermaid, miałam jeszcze Mermaid, nie wiem, czy jeszcze mam, ale chyba już ostatnią. One są takie śliczne, bo ona dokładnie tak wygląda i jest taka bardzo mieniąca się i tak wygląda rzeczywiście jak, nie wiem, ogon właśnie tej, wiecie, syrenki. <laughs> Także one są przepiękne, są w dwóch kolorach dostępne i one są z Action. Tonik z Bielendy Eco Sorbet, tonik w mgiełce, nawilżająco kojący, on był malinkowy. Toniku chyba jeszcze nie miałam. Miałam bardzo dużo produktów z tych serii, z wszystkich zapachów. Bardzo fajne, wtedy też nie wiedziałam, jaki tonik kupić, także kupiłam po prostu ten, bo wiem, że lubię tą serię. Bardzo fajne, na lato też jest fajna, bo możecie się spsikać dla ochłodzenia, wiecie, i zetrzeć po prostu jak tonik. Kolejna z tej serii właśnie, Q Later z witaminą C, nawilżająca, też była fajna. Peeling do ust, który zużyłam, bo kupiłam, ale tak naprawdę produkt, który nie jest mi absolutnie potrzebny i często o nim po prostu zapominałam, bo robiłam sobie peeling twarzy, nakładałam maseczkę i w ogóle zapominałam, że miałam peeling. Ale jeżeli potrzebujecie takiego produktu, jest niedrogi, przepięknie pachnie miodem, uwielbiam miodowe zapachy w kosmetykach. Nazywa się Hi Honey. I był naprawdę tani i tak wtedy chyba tak skusiło mnie to opakowanie i fakt, że jest miodowy, jest taki bardzo tłusty w ogóle, także peelinguje i też nawilża. No ale szczerze mówiąc nie potrzebuję. Teraz mam jeszcze z kalendarza adwentowego ten Harry Potter, z Harry'ego Pottera. No i też tak, no nie potrzebuję po prostu tego produktu, więc sama pewnie już nie kupię, ale był bardzo dobry, więc jeżeli potrzebujecie, to polecam. Płatki pod oczy to już chyba moje ostatnie, te ogórkowe, bardzo fajne, to one są jak ta maska w płachcie i naprawdę są fajne, dobrze nawilżają, trzymają się przez to, że są w płachcie, więc w ogóle nie zjeżdżają od całego początku. Ogórek, kolejna rzecz, którą uwielbiam w kosmetykach. A wiecie co, skończyłam po jakichś 150 latach olejek do skórek. <laughs> Bo miałam go, kto w ogóle, i czy to można zużyć? Używałam dużo i czasami po prostu tak dużo na wszystkie paznokcie, jakie mam, ale mam go już kilka lat, nie wiem, czy powinnam go tyle używać, no ale to jest olejek w sumie do skórek, nie na twarz nakładałam. Z Indigo Seven Heaven, kiedyś miałam właśnie, bo dostałam cały zestaw od koleżanki Zresztą od tej, której dostałam tą maseczkę dzisiaj. I pamiętam, że miałam balsam, który pachniał obłędnie. Właśnie ta seria Seven Heaven jest przepiękna. No i przez jakieś przynajmniej 150 lat zużywałam ten olejek, ale zużyłam! I mam teraz drugi, nie wiem nawet skąd go mam, ale mam, także w końcu mogę otworzyć ten drugi. I zużyłam maseczkę, z której nie jestem zadowolona i jest mi bardzo przykro, bo nie dość, że jest to balea, to jeszcze kokosowa. Nie była, że bardzo zła, tylko te kokosowe maseczki, one są w ogóle fajne, bo one są takie, ten płyn jest taki mleczny. I spodziewałam się, że ona będzie taka właśnie jak ta z Garniera kokosowa. I byłam pewna, że no ta będzie rewelacyjna. Jest to Hello Balea kokosowa, ale właśnie Milky Kokos. Dlaczego jest Milky po angielsku, a kokos po polsku? Chociaż nie, no to może po niemiecku tak jest, bo to po niemiecku jest. <laughs> Dobra, nieważne. Bo tego płynu było tak mało, że ja nałożyłam tą maskę i stwierdziłam, że kurde, bo otworzyłam i widzę to takie mleczny krem. I nałożyłam ją na twarz i sobie myślę, że tak jakoś kurczę suchawa trochę ta maska jest. Ale spoko, bo zawsze wyciskam to wszystko z maski, nakładam na szyję, na dekolt. Myślę, dobra, nałożę trochę na maskę, resztę na dekolt. Tam nic już nie było. Nic. Także jestem w ciężkim szoku i jestem mega zawiedziona, bo miałam duże, wiecie, oczekiwania co do tej maseczki, że to będzie taki tańszy zamiennik tego Garniera, ale nie. Mam nadzieję, że to po prostu moja się taka trafiła lewa, ale że reszta jest ok. Przedostatni produkt to jest serum z Eveline. Serum liftingujące. O tym serum mówiła moja siostra, z tego co pamiętam. I w ogóle troszkę się zdziwiłam, że było tak strasznie płynne, bo serum bardziej mi się kojarzy, że one są takie gęstawe, a ten był taki trochę jak woda, ale serum było bardzo przyjemne, przez to, że, wydaje mi się, że przez to, że było takie lżejsza formuła, bardzo szybko się wchłaniało, używałam sobie to serum akurat na dzień i było bardzo fajne, także mogę polecić, jeżeli szukacie właśnie coś takiego bardzo lekkiego. Ale Boże, serum zużyłam i retinol. I ostatni produkt, to Wam wspominałam, że zużyłam i rzeczywiście zużyłam kredkę do brwi. I to jest Maybelline Express Brow. To jest chyba moja w ogóle druga już, bo ona jest bardzo fajna. Medium brown, ja mam kolor, bo jest bardzo cieniutka, do tego ma szczotkę do wyczesywania, chociaż ja teraz jej nie używam, no bo robię laminację, ale wypełniam sobie po prostu, żeby ten kształt był taki, zwłaszcza ta linia pod spodem była taka prosta, nie miała tych takich przerw przez tą laminację.
I kredka jest bardzo fajna, miałam już ją. Teraz akurat mam inną, bo ja dawno temu, jak kupowałam coś z Number 7, to była jakaś tam promocja, nie wiem, 3 za 2 czy coś i wzięłam sobie kredkę do brwi. Także teraz mam z Number 7, pierwszy raz będę używać. Ale ta kredka jest bardzo fajna, także mogę Wam polecić. Zobaczycie, tak. Bardzo fajna kredka. I to tyle. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście czas. Te osoby, które mnie oglądają, bardzo, bardzo Wam dziękuję, kochani. Jezu, ile produktów. Mega, mega się cieszę. Prawie skończyłam balsam. Nie ma tu żadnego balsamu, ale jeszcze go nie skończyłam. Myślę, że jeszcze jakieś są tam 2 razy. Także jakoś tak, nie wiem, nie udało się z balsamem w tym miesiącu. Ale aha, właśnie zastanawiam się dlaczego, ale też zużywałam, mam taką kostkę z Lusha i próbuję ją zużyć, także na zmianę też używam tą kostkę taką jakby do masażu, która się tak rozpuszcza. Także trochę balsamu, a trochę tego używałam. No i czasami też do opalania mus. No, także dziękuję ślicznie, kochani, za kolejne denko ze mną. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!